Pozdrawiamy z Łukowa. Pozdrawiamy z Łukowa.
W momentach fotografujemy. Ale jest przesympatyczny.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo.
W naszym ruchu Wojowników Maryi budowa relacji z dziećmi, budowanie relacji z żoną przez mężów powoduje to, że dzieci są i czują się najbardziej bezpiecznie, kiedy widzą tatę, który całym sercem kocha mamę. I nie mam wątpliwości żadnych, że wiele problemów dzieci są odbiciem braku miłości lub tym, co dzieje się niewłaściwego w miłości mamy i taty. Twoje dziecko, jeśli chce poznać Boga i uwierzyć w Boga i pokochać Go całym sercem, ty będziesz pierwszym, na które ono będzie patrzeć. Ty będziesz pierwszym, który będzie budował w oczach dziecka to, kim jest Bóg, który jest Ojcem.
Czy twoje dziecko, patrząc na ciebie, tato, może powiedzieć, mój tata ma zawsze czas dla mnie? Czy mój tata daje mi poczucie bezpieczeństwa wypływające z tego, że jest dla mnie, czyli kocha mnie, czyli ma czas dla mnie? Więc panowie, którzy wchodzicie w rolę ojca, jeśli chcecie budować obraz Boga Ojca w waszych dzieciach, który spowoduje, że dzieci otworzą się w poczuciu bezpieczeństwa na ojca, to jest fundament. Miłość to czas, który poświęcam mojemu dziecku każdego dnia. I to nie jest kwestia, wiesz, 15 minut, godziny. Powołaniem ojca jest bycie dla dziecka 24 h na dobę. Oczywiście w różny sposób. Ale 24 h na dobę twoja uwaga, miłosna uwaga, powinna być skupiona na twoim dziecku. To jest bardzo ważne. Jestem, który jestem dla ciebie. Starotestamentalne objawienie Boga, który jest dla ciebie. Jestem. Nie byłem, nie będę. Jestem. Dlatego w tej formacji naszej tak bardzo zwracamy uwagę na to, aby ojcowie, którzy są wojownikami Maryi, każdego dnia poświęcali chociaż 10, 15, 20 minut na adorację Najświętszego Sakramentu. Dlaczego to jest tak ważne? Bo tu uczę się słuchać. Bardzo wielu z nas dzisiaj jest bardzo mocno, wiecie, poddenerwowanych różnymi sytuacjami dnia. Praca jest dzisiaj bardzo stresująca, dużo mobbingu, napięcia, zdenerwowania, dużo lęku o samą pracę. Cieszę się, że jesteś. Dziękuję Ci, że mogę być przy Tobie. Patrzeć, jak się rozwijasz. Ale też żałuję całym sercem, że nie dałem Ci tyle dobra, ile byś potrzebował i na które zasługujesz.
Duchu Święty, wołam przyjdź,
Duchu Święty, wołam przyjdź,
bądź jak ogień w duszy mej,
bądź jak ogień w duszy mej,
bądź jak ogień w ciele mym,
bądź jak ogień w ciele mym.
rozpal mnie. Duchu Święty, wołam przyjdź,
Duchu Święty, wołam przyjdź,
bądź jak ogień w duszy mej,
bądź jak ogień w duszy mej,
bądź jak ogień w ciele mym,
bądź jak ogień w ciele mym.
rozpal mnie.
Ty, który jednasz serca ojców z synami, który jednasz serca córek z ojcami, proszę Cię, abyś czynił cuda jedności pomiędzy tatą a dziećmi, którzy są w tym kościele. Maryjo, Matko pięknej miłości, proszę Cię, abyś ukryła w swoim niepokalanym sercu tego wspaniałego Ojca z tymi cudownymi dziećmi, które Ojciec ten otrzymał od Boga Ojca, aby przygotował dzieci Boga Ojca, które otrzymał w prezencie, do życia w niebie.